Dzień dobry, dzień dobry. Tu jestem. A przy mnie nowa drukarka. Bez gadania otwieramy. Nożem dzisiaj się posłużę kolejnym specjalnym. Excel. To jest taki porządny nóż. Bardziej skalpel może. I już Wam pokazuję, co też do nas doszło. Bardzo się cieszę, ponieważ jest to drukarka kolejna, ale w zupełnie innej technologii wykonana. Jak sami widzicie, bardzo wąska i wysoka. Czyli już to, już to powinno Wam dać do myślenia. Nożyk na bok i wielka tuba zostaje tutaj. Czyli drukarka typu Delta B Q. Jeszcze taśmy. Oj, ciężko będzie się tutaj dobrać do tego. Tu jestem sam ciekaw, ilu z Was, może zrobimy jakąś ankietę. Jakie drukarki najczęściej w naszych domach, czy warsztatach, czy, czy biurach występują? Jak, jak bardzo popularne są drukarki typu Delta wśród Was? Nie mam pojęcia. Trochę ulotek, instrukcja. No i tutaj już chyba wszystko w piance, więc wyciągamy. Okej. Zapakowane dosyć dobrze. Raczej nie powinno się tutaj nic stać w podróży z nią. Trochę próbek filamentów. Na tym podziałamy. No i dobra, może to dolną piankę od razu też wyciągnę. Tutaj jeszcze dysza. I kolejne folie.
I trochę kopert. Zabezpieczone jest na pewno dobrze. I kolejna rolka filamentu P L A. I jeszcze widzicie, na prowadnicach również to jest mocno pozawijane. Pozwólcie, że to rozpakuję i zaraz wrócę do Was. Jeszcze chwilę porozmawiamy. Dobrze, drukarka oswobodzona. Tutaj ten jeden filament, który, który zaraz, którym zaraz się zajmiemy. Tutaj mam kilka próbek filamentów Fiberlogy, Fiberlogy, Noctuo, Noctuo, Fiberlogy, Noctuo. Jest też Fiberlogy Fiberwood. Dobrze, jest instrukcja. To będziemy zaraz wertować. Dobra, kolejna instrukcja, to zaraz też się tym zajmiemy. Zobaczmy jeszcze w takim razie, co jest w tych kopertach. Mamy dodatkową dyszę. A tutaj mamy... Jest szpachelka. Kolejna. Tych szpachelek mam sporo. Rolka do filamentu. Klucze imbusowe. Sztyft do smarowania. Jest kabel U S B. A tu są nóżki, jest karta, jest karta S D dwa giga, jest pendrive, pendrive, sorry, to jest czytnik do tej karty. Jest też czujnik, który będzie się podkładało do poziomowania stołu. I tutaj również jeszcze dwie dysze. Końcówka. Hmm. To nawet nie wiem. Dobra. A tutaj brakuje jeszcze kabla zasilania, więc na pewno gdzieś się pojawi. No i właśnie. Kabel, przewód, żeby nie było, że Jarek źle mówi. Dobrze, przewód zasilania i zasilacz.
I to już wszystko, co jest w zestawie. Więc teraz, moi drodzy, pozwólcie, że zacznę na niej jakieś pierwsze testy i wrócimy, wrócę do Was po kilku wydrukach. Zobaczycie co i jak. Oczywiście poniżej filmu macie dokładne parametry tej drukarki. Tak jak widzicie, tutaj na dole jest również ta podkładka, taka plastyczna i to jest średnica sto milimetrów. W górę możemy pójść na sto pięćdziesiąt milimetrów, więc faktycznie te elementy, które będzie tutaj można wydrukować, są niewielkie. A ja zaciekawiłem się z tą drukarką po pierwsze właśnie, że jest to technologia wykonania typu delta, czyli coś, z czym nie miałem do czynienia, a po drugie jest to drukarka bardzo no, tania, ale również nie wymagająca żadnej wiedzy użytkownika. To jest drukarka typu, no nie wiem, jak to powiedzieć, wyciągasz z pudełka i ma działać. I tym się, e, tym się zajmiemy, zobaczymy, czy tak faktycznie jest. To teraz ja w takim razie testuję, a z Wami się widzimy za chwilę.
Minęły dosłownie trzy dni, odkąd B I Q znalazła się u nas. Ja przez te trzy dni nie marnowałem czasu. Trochę ją pomęczyłem, udało mi się też trochę rzeczy tutaj popsuć. Tak, ale o tym zaraz. Pierwsze pytanie, które pojawia się pod takimi filmami jak ten, to jest zawsze, gdzie to, panie Jarku, kupić? Więc tutaj od razu pokazuję sklep i stronę Hobby Store. Są do wyboru dwa kolory. Ja celowo wybrałem białą drukarkę, czy taką jasną, bardzo szarą, ponieważ wszystkie drukarki, które tutaj mam, są czarne, więc tym razem drukarka biała. Jeszcze jest kilka dni przed do świąt, więc może jeszcze zdążycie zrobić zakupy. I teraz moje pierwsze wrażenia.
Kwestią pierwszą, o której trzeba powiedzieć, to że jest to drukarka, którą wyjmujecie z pudełka, dokonujecie kalibracji, czyli tego autolevelingu stołu tym malutkim, dołączanym przyrządem. No to jest styk po prostu i to wszystko. To jest aż trudno uwierzyć, że nic się tutaj nie robi. Celowo też wybrałem od razu, skoro na karcie pamięci, którą też się dostaje, były jakieś modele, producent również do, dołączył rolkę e, filamentu białego i tu mi uwierzcie, że warto zrobić pierwsze testy właśnie na filamencie od producenta i na modelach z gotowym G-kodem również od producenta. To daje zawsze niesamowite rezultaty. I tutaj również było to w tym przypadku dokładnie to samo. Ten kotek, porobię Wam zbliżenia na końcu filmu, będziecie mieli e, bardzo dobrej jakości e, zbliżenia na te obiekty wydrukowane. No szczęka w dół. Naprawdę szczęka w dół, że takie maleństwo drukuje w takiej jakości. Dobra, więc e, kilka tych testów zrobiłem. Co popsułem? Co popsułem? Takie coś wyszło. Benchy. Piękny Benchy, który e, stracił dach. Jak to zrobiłem? Płytka P C V, która tutaj, którą tu się kładzie na, e, na stół, odkleiła mi się. Przesunęła się i po prostu zaczęło jeździć to razem e, z głowicą. Więc moja wina. Dobra, co jeszcze popsułem? Aha, popsułem również samą tą płytkę. I tutaj nie mam pojęcia, jak ja to zrobiłem, ale zrobiłem to tak, że... Czy zdarzyło się to wtedy, kiedy wypoziomowałem stół, puściłem wydruk i głowica ewidentnie jechała za nisko. No to był ułamek dosłownie milimetra. Wydawało mi się, że już pluję filamentem, a ona po prostu rysowała w tym P C V, więc ja sobie te P C V-ki już zamówiłem. Jak przyjdą, to Wam pokażę, z czego to zrobić. I te wymienne P C V-ki to jest świetna sprawa, naprawdę odklejanie P L A z, ze stołu odchodzi to po prostu błyskawicznie. Oczywiście jest to klejone na klej w sztyfcie, najprostsza rzecz i najtańsza. Dobra, później zrobiłem również próby z innym filamentem. Tutaj pojawił się filament o nazwie chyba Pro jeden.
Jest to A B S, przepraszam, P L A o właściwościach A B S-u, można tak powiedzieć. I zrobiłem również wydruki z tego. Generalnie tutaj nie ma podgrzewanego stołu, więc generalnie A B S-em tutaj nie za bardzo można drukować. Ale to, co uzyskałem z tego P L A, naprawdę robi wrażenie. E, z tego Pro jeden filamentu. Jest on niesamowicie sztywny, nie jesteście w stanie go złamać i wydruki wychodzą genialnie według mnie. E, tutaj macie właśnie ten filament, o którym mówię. A, tak, czyli ten Pro jeden. I tutaj widzicie, że to mi nie pasuje. Średnica wałka, e, średnica, sorry, w tym, w tej rolce jest za mała. W tych chińskich jest to troszeczkę większe i inaczej zrobione. Więc pomyślę sobie i zrobię tutaj jakąś małą modyfikację również, żeby inne rolki można było ładować, e, do góry drukarki. Jeśli chodzi, e, jeszcze o samą drukarkę, obudowę, rewelacja. Ja nie miałem nigdy delty, a tutaj moja pierwsza styczność z tą jakby całą konstrukcją drukarek robi na, na, na mnie niesamowite wrażenie. Szybkość pracy powala, bo tutaj sto czy sto, sto dwadzieścia milimetrów, e, nie ma żadnego problemu. Jak to zasuwa w tym miejscu, to jest szok. No i oczywiście robi też wrażenie to, że rysuje kółko, czyli rusza w tym momencie trzema silnikami i to wszystko jest, e, tak spasowane, że kółko wychodzi idealnie okrągłe. Jest dotykowy wyświetlacz. Jest czytnik kart z przodu. To też prawidłowe miejsce, no cały panel kontrolny, wszystko macie dostępne tutaj od przodu. Jedynym minusem, który chyba tutaj znalazłem, taki może no minus, nie minus, jest gniazdo z tyłu, nie będę już tej drukarki obracał, które jest takie dosyć luźne. Nie, że ten przewód wypada, ale według mnie powinien być, e, tam taka blaszka. Spróbuję to troszeczkę dogiąć, żeby, e, żeby ten po prostu ma to być na, na ciasno. Tak według mnie, jeśli z elektrycznej strony powiedzmy patrzę na to. Jeszcze jakieś uwagi? Spojrzałem od razu na Thingiverse, jeśli chodzi o jakieś modyfikacje, które ludzie też wynajdują, i znalazłem mod od jakiegoś Japończyka. Wydrukowałem to, również widzieliście montaż. Taka dysza kierunkowa tutaj nakładana od spodu. To kierunkuje wylot powietrza i powinno lepiej chłodzić, e, elementy z P L A.
I tyle chyba na dzisiaj. Drukarkę będę jeszcze męczył i ona będzie tutaj sobie stała i drukowała. Eee, zaraz robię zbliżenia i zobaczycie jakość druku. Naprawdę, naprawdę robi wrażenie niesamowicie pozytywne dla mnie. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnej serii o sprzętach do druku, nie? Bo tutaj ta kolekcja się rozrasta, a już wiem, że kolejne drukarki do nas jadą albo lecą. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!